Witam serdecznie, Surowcowe Info w czwartek, 18 września. Zaczynamy od ekologii, od Amazonii, czyli największego systemu leśnego na świecie, który jest wycinany w celach ekologicznych, bowiem amerykańska firma Diamond Green Diesel, będąca spółką joint venture Darling Ingredients oraz rafinerii Valero Energy, zainwestowała w rafinerię w Port Texas, która przetwarza tłuszcz bydlęcy, czyli łój, na czystszą alternatywę dla paliwa lotniczego, czyli tak zwane zrównoważone paliwo lotnicze. Ale, jak pokazują śledztwa dziennikarskie, część zasobów surowcowych, jakie pozyskuje Diamond Green Diesel w Luizjanie, pochodzi z Brazylii, z wypasu bydła na terenach wylesionej Amazonii. Tak więc ekologia zaczyna nam pchać się w stronę niszczenia zasobów ekosystemu, żeby pozyskać surowce niezbędne do ekologicznej zielonej rewolucji. Czy ma to sens? Pozostawiam to już w waszej ocenie. Więcej szczegółów na ten temat to oczywiście znajdziecie na stronie Surowcowe Info. Tam jest naprawdę sporo informacji na temat tego i nie tylko oczywiście tego materiału. My oczywiście już przechodzimy do wykresów. Ja tylko chciałem pokazać absurd, jaki jawi się na naszych oczach w kontekście właśnie dążenia do redukcji emisji, do ekologii, kiedy wycinamy to, co powinniśmy chronić i wręcz rozbudowywać na rzecz pozyskiwania ekologicznych surowców. Myślę, że ten temat będzie jeszcze wracał w najbliższym czasie, czy też również w bardziej odległym, ale to już osobna bajka. Z góry dziękuję wszystkim komentującym, lajkującym, subskrybentom, wspierającym ten kanał i oczywiście osobom udostępniającym ten materiał na social mediach. I już zapraszam na ciąg dalszy programu, kiedy przyjrzymy się aktualnej sytuacji na rynkach po decyzji Rezerwy Federalnej. Co prawda zaczęliśmy dzisiejszy materiał od rozmów o zwierzętach i ich środowisku, to jednak była też mowa o paliwach, tak więc możemy sobie spokojnie zacząć od ropy naftowej. I zacząłbym od tego, że Międzynarodowa Agencja Energii zmieniła zdanie w kontekście surowców kopalnych. W raporcie z 2021 roku agencja stwierdziła, że nie należy inwestować w nowe projekty naftowe, gazowe i węglowe, by osiągnąć cele klimatyczne. Natomiast najnowszy raport z tego roku wskazuje, że bez dalszych inwestycji świat straciłby równowartość łącznej produkcji ropy naftowej w Brazylii i Norwegii każdego roku, około 5,5 miliona baryłek, co miałoby konsekwencje dla rynków i bezpieczeństwa energetycznego państw na całym świecie. Tylko niewielka część inwestycji w wydobycie ropy naftowej i gazu jest wykorzystywana do zaspokojenia popytu, podczas gdy prawie 90% inwestycji w wydobycie rocznie jest przeznaczone na kompensację strat strat z złóż już istniejących. No to jest bardzo, bym powiedział, szokujące i oczywiście w tym momencie OPEC zaczyna wygrywać ze swoim podejściem, które mówiło, że trzeba jednak inwestować w paliwa kopalne. To jest dość, bym powiedział, interesujące pod tym względem. Jednocześnie dzisiaj i jutro w Wiedniu spotykają się delegaci OPEC+, by omówić metodologię oceny maksymalnych zdolności produkcyjnych dla liczącej 22 państwa grupy producentów. Kwestia jest kontrowersyjna, ponieważ część tutaj producentów zwiększyła swoje możliwości, podczas gdy inni nie są w stanie tutaj realizować założonych celów. To może być bardzo ciekawe i będzie raczej kształtować również perspektywy zmian w wydobyciu grupy w najbliższych miesiącach, a najbliższe posiedzenie jest planowane na początku października. Zapasy ropy naftowej w USA do 12 września spadły o ponad 9 tysięcy baryłek, 9 milionów, przepraszam, baryłek, do 415,4 miliona baryłek, podczas gdy prognozowano spadek o milion. Jednocześnie amerykański eksport podskoczył ponad 88% w ciągu tygodnia do ponad 5,2 miliona baryłek, ale analitycy twierdzą, że może to być typowa anomalia. Jest to najwyższy poziom od grudnia 2023, jeżeli chodzi o eksport. Benzyny spadek zapasów o 2,3 miliona baryłek, podczas gdy spodziewano się drobnego wzrostu, a zapasy destylatów, czyli diesla i oleju opałowego, wzrosło o 4 miliony baryłek, podczas gdy prognozowano wzrost o milion baryłek przy spadku wykorzystania rafinerii o 1,6% do 93,3%. Również nie widać, żeby na tym wykresie jakoś mocno nam Fed wpłynął na wycenę. Rynek dalej jest w tej konsolidacji, w której tkwi od początku tak naprawdę sierpnia. 1 sierpnia weszliśmy w zakres poniżej 70 dolarów za baryłkę z dołkiem na poziomie 65 dolarów za baryłkę, tak więc cały czas tkwimy w tej samej 5-dolarowej konsolidacji i tutaj nie wynika na razie nic, co mogłoby wpłynąć w jakikolwiek sposób na zmianę ruchu na tym rynku. Tak więc tutaj prędzej jakieś działanie spekulacyjne lub jakaś na chwilę obecną nieprzewidywalna informacja mogłyby nam zmienić klimat na tym właśnie rynku. Podobnie jest na gazie, gdzie też mamy pewną konsolidację, chociaż JERA, czyli czołowy japoński producent energii, prowadzi zaawansowane rozmowy w sprawie zakupu gazu w Stanach Zjednoczonych za 1,6 miliarda. To są oczywiście zasoby typu LNG, więc tutaj może być naprawdę ciekawie, bo widać, że Stany Zjednoczone nie tylko zwiększają swoje możliwości eksportowe LNG, ale również duzi gracze rezerwują te moce, żeby otrzymywać część z tej nowej produkcji, co oznacza, że niewiele jej będzie trafiać na rynek spotowy. Z kolei jeżeli chodzi o nasz europejski rynek gazu, to warto wspomnieć, że Ukrainiec podejrzany o koordynację ataków na Nord Stream na Morzu Bałtyckim planuje skierować sprawę przeciwko ekstradycji do włoskiego Sądu Najwyższego. Został zatrzymany we Włoszech podczas wakacji, to jest, powiem szczerze, nie śledziłem jakoś mocno tych informacji na temat podejrzanych, ale spędzał z rodziną wakacje we Włoszech i Tutaj ma zostać ekstradytowany, wysłany w ramach ekstradycji do Niemiec i tam zostać osądzony. Więc tutaj on i jego wspólnicy wypłynęli z Rostocka na wschodnim wybrzeżu Niemiec żaglówką, by dokonać sabotażu prawie 3 lata temu. W sierpniu został aresztowany w niedaleko Rimini we Włoszech podczas właśnie wakacji. Tak więc <laughs> powiem szczerze, że jestem naprawdę zaskoczony, że po takich akcjach ludzie po prostu spokojnie <laughs> pojechali sobie na wakacje. Również jeżeli chodzi o pewne kontrowersje, to Chevron podpisał umowę z państwowym operatorem gazociągów Israel Natural Gas Lines, aby rozpocząć budowę gazociągu Nitsana, który będzie transportował gaz ze złoża Lewiatan do Egiptu. Nitsana załagodziłaby kryzys energetyczny w Egipcie i umożliwiłaby uniezależnienie się Egiptu od dostaw LNG, przynajmniej częściowo. Z kolei ADNOC wstrzymał się z zawarciem umowy o przejęciu australijskiego producenta gazu Santos, o czym wspominałem, po ujawnieniu, że wkrótce należy uiścić podatek od zysków kapitałowych z aktywów Santos w Papui Nowej Gwinei. Mimo że Santos złożył w tej chwili ofertę niż wykupu po niższej cenie, zaproponował niższą cenę wykupu, to raczej ADNOC się wstrzyma. Z kolei 107,4 miliarda stóp sześciennych gazu produkuje się średnio we wrześniu, to jest ponad 0,8% mniej. Prognozowany popyt w tym tygodniu utrzymuje się na stałych wartościach 102,6 miliarda stóp sześciennych. W przyszłym tygodniu ma być 103,4, czyli jesteśmy poniżej produkcji, co oznacza, że będziemy mieli wzrosty w magazynach w dalszym ciągu. Z 15,7 miliarda stóp sześciennych do terminali LNG. Nie ma informacji, żeby już zamknięto Berkshire Hathaway, terminal o wydajności 0,8, choć on będzie raczej się tutaj w najbliższych dniach właśnie zamykał w celach konserwacyjnych. To jest zaplanowane roczne zamknięcie na około miesiąc. Ja oczywiście gorąco zachęcam, żeby zajrzeć, bo na przykład informacji o węglu też jest trochę na stronie surowcowej Info, zarówno energetycznym, jak i koksowniczym, tak więc może on tutaj pomóc naszym spółkom giełdowym. My natomiast już przechodzimy sobie dalej, ponieważ no, na rynku kawy mamy całkiem spory zjazd i tutaj wygląda na to, że warunki pogodowe, prognozy pogody w Brazylii się nam poprawiają. Ja osobiście uważam, że po tak dużym wzroście, kiedy zeszliśmy z 280 na 420 centów, czyli prawie o 50%, tak duży zjazd jak najbardziej jest, bym powiedział, pewną korektą, tak, no bo tu nie mieliśmy korekty, mieliśmy zatrzymanie tego rynku w przedziale 366-390 centów. Wyszliśmy w stronę tych tutaj wartości z 11 lutego, ale jeszcze nie dotknęliśmy ich. Dla mnie jest to trochę zaskakujące, że już wcześniej zaczęła się ta realizacja zysków. Z czego co warto zauważyć, nie odbywa się to na jakimś bardzo wysokim wolumenie. Nie jest to podwyższony wolumen, bo tutaj już my mieliśmy wyższe wolumeny na tym wykresie. Oczywiście najwyższy był przy historycznych szczytach, ale jak widać wcale nie jest tutaj jakoś bardzo dużo, jeżeli chodzi o ten wolumen na rynku kawy. Tak więc tutaj Tutaj bym nie kierował się tym wolumenem, jeżeli chodzi o wykres dzienny na kawie, być może na niższych interwałach, jeżeli ktoś rozgrywa, to miałoby to odrobinę więcej sensu. Ale tak myślę, że tutaj możemy chyba spodziewać się, patrząc po tym, dokąd dojechała ta cena wczoraj, że zatrzymamy się i znów będziemy w takiej konsolidacji między 360 a 390 centów za funt kawy. Z kolei rynek kakao tutaj no, też nam tkwi w jakiejś konsolidacji, tak w zakresie świeczek między 4 a 9 września i cały czas tkwimy w tym samym zakresie. On jest dość niewielki, bo 7200 a 7700, tak więc też tutaj jest 500 dolarów. To jest oczywiście sporo, tak? Ja tylko przypomnę, że od szczytu z grudnia ubiegłego roku idzie nasze Fibonacci. Można by je oczywiście zmniejszyć, bo tutaj też mieliśmy duży ruch i teraz widzimy, że po prostu mamy na niższych zniesieniach, tak na bardziej precyzyjnym spojrzeniu mamy informację, że 7600 jest bardzo solidną barierą. Jednak w najbliższym czasie może tutaj się coś zmienić, ponieważ w Kamerunie mamy czarną zgniznę strąków. Jeżeli ta choroba, która niszczy nam kakaowce, przyczyną są tutaj ulewne deszcze i wzrost nieoryginalnych środków agrochemicznych, no jeżeli to by się przeniosło na plantację na Afrykę Zachodnią, to tutaj byłoby bardzo duże ryzyko wzrostu tych cen w górę. Tu problemem jest wiele rzeczy, w tym również oczywiście wzrost kosztów dla farmerów afrykańskich ze względu na ostatnią inflację. Tutaj też oczywiście 2022 i konsekwencje wojny na Ukrainie też odbiły się w cenach nawozów w tym kraju, w tym regionie w sumie właściwie, bo to ceny odbiły nawozów się wszędzie. Więc obecnie jak najbardziej zwracam uwagę na pogodę w Afryce Zachodniej, ale też na informacje i doniesienia, bo jeżeli zaczną się pojawiać doniesienia o chorobach kakaowców powyżej średniej, no to tutaj będziemy mogli się spodziewać ruchów prowzrostowych. W przeciwnym razie no, dołek mamy w tej chwili na 7200, czyli minimalnie powyżej aktualnych poziomów i potem do testowania jest poziom 7000 i ostatni dołek z lipca, czyli 6700 dolarów za tonę kakao. Ze zbóż dzisiaj chciałbym spojrzeć sobie na rynek pszenicy, która nam tutaj ten wzrost jest raczej zaawansowanym skutkiem i nieco opóźnionym zakupów, ponieważ młynarze w Azji zwiększyli import amerykańskiej pszenicy. Indyjscy importerzy umowy na pół miliona ton, Bangladesz ćwierć miliona ton, Sri Lanka 0,1 miliona ton amerykańskiej pszenicy. Kupują zarówno miękką białą pszenicę, jak i czerwoną pszenicę ozimą, więc tutaj ze względu głównie na opóźnienia dostaw z Morza Czarnego, a ceny w USA są dość konkurencyjne, więc tu jest naprawdę nieźle.
Wietnam również rozważa zakup amerykańskiej pszenicy i również to wspiera tutaj zobowiązania wynikające z umów handlowych, z porozumień handlowych, jakie są skutkiem polityki celnej Donalda Trumpa. Tak więc tu naprawdę nieźle. Jednocześnie USDA szacuje, że amerykański eksport pszenicy podskoczy nam do 24,5 miliona ton w sezonie 25-26 w porównaniu z milionem mniej miesiąc temu w prognozach. Tak więc widać, że ta duża różnica i też no, pokazuje to też, że polityka Donalda Trumpa w jakiś tam sposób jednak zadziałała. Więc mamy to widoczne na wykresie i w tej chwili pytanie, czy jest to wystarczające, by pchnąć nam ceny w stronę 560, a nawet 600 centów, czy też nie. Tu trzeba będzie jednak obserwować. Jeżeli jednak Unia Europejska zdecydowałaby się podnieść cenę minimalną zbóż do 170 euro za tonę, czyli ponad 200 dolarów, no to byłoby to też bardzo wspierające dla cen kontraktów terminowych, ponieważ przez ostatnie 25 lat cena minimalna w Europie to 101 euro, a od tego czasu no, inflacja podskoczyła znacząco, więc tu myślę, że jest szansa, że Unia Europejska spojrzy również na swoich rolników i również ich wesprze w tym zakresie. Tak więc byłoby to też kolejnym bardzo pozytywnym czynnikiem dla pszenicy i mogłoby wywołać dalsze wzrosty. Raczej przy wyższym eksporcie ze Stanów nie spodziewam się niższych cen w tej chwili, chyba że doszłoby do zatrzymania tego właśnie eksportu. No i przechodzimy sobie na metale. Zaczniemy oczywiście od złota, ponieważ no tu wczorajsza decyzja o obniżeniu o 25 punktów bazowych stóp procentowych systematycznie mają obniżać pożyczki do końca roku. Natomiast złoto nie reaguje tak, jakby to miała być zapowiedź obniżek dwóch na ten przyszły rok. Myślę, że w temacie prognoz dla Rezerwy Federalnej będziemy mówić więcej w poniedziałkowym programie. Tak więc on tutaj będzie oczywiście dla wspierających najpierw dostępny, więc gorąco zachęcam, żeby dołączyć do tego grona. Natomiast ogólny komunikat Fed był nieco jastrzębi w kwestii stóp procentowych, nie poparli ani entuzjastycznie ich obniżek. W rezultacie dolar się umocnił po posiedzeniu Fed, a stopy procentowe obligacji skarbowych również wzrosły. Myślę, że w krótkim terminie jesteśmy prawdopodobnie nieco przekupieni i możemy się nieco cofnąć, być może do poziomu 3600 dolarów za uncję złota. Powiem szczerze, że cofka do 3600 byłaby czymś bardzo, bardzo symbolicznym, bo byśmy musieli, żeby uzasadnić to jakimś tutaj zniesieniem FIBO, to 3600, no to jest tutaj tak od, zobaczcie, 23% od tego ostatniego dołka, natomiast od tego dołka z kwietnia, no to 3600 jest powyżej 23%. Tak więc widzimy, że Tutaj nie ma tutaj jakoś specjalnie ten poziom za bardzo uzasadnienia. Ja już cofam do poprzednich zakresów, bo jednak ten ruch wzrostowy tak naprawdę z niewielkimi korektami to jednak trwa od września ubiegłego roku, tak więc jesteśmy rok w ruchu wzrostowym na złocie, bardzo dużym ruchu wzrostowym i nie sądzę, żeby tutaj miałoby to się zatrzymywać. Tak więc ja uważam, że mamy szansę na dalsze ruchy wzrostowe. Jeżeli taka korekta do 3600 by miała mieć miejsce, to ona też będzie niewielka. Ja wiem, że to jest 70 dolarów, ale w perspektywie 3750 to też jest 70 dolarów, to jest tak naprawdę cel, bym powiedział, gdzieś tam minimum na ewentualne dalsze wzrosty i nowe szczyty. Natomiast 4000 myślę, że no niekoniecznie w tym roku, ale możemy w tamtą stronę 3800, 3900 jak najbardziej jeszcze zmierzać i zobaczyć, co nam z tego wyjdzie. Tak więc dla złota raczej pozytywny aspekt. Spojrzenie na rynek srebra tu też pociągnięty został przez rynek złota jak najbardziej. I poza typowym zastosowaniem przemysłowym rosnące zainteresowanie inwestorów solidnie napędza ceny srebra, tak stwierdził Chirag Thakkar, dyrektor generalny importera srebra na Indiach. Również w Indiach mamy mieć wzrost importu srebra ze względu na to, że popyt inwestycyjny jubilerski rośnie ze względu na wysokie ceny srebra, wysokie ceny złota. Import srebra ma wzrosnąć w nadchodzących miesiącach. Jego wartość wyniesie prawdopodobnie od 5,5 do 6 tysięcy ton metrycznych. Dostawy srebra w 2024 roku wyniosły prawie 7,7 tysiąca ton, natomiast w pierwszych miesiącach tego roku spadł o połowę względem poprzednich 8 miesięcy, czyli do 2580 tysięcy ton, 2580 ton, tak. Natomiast zapasy spadają ze względu na ruchy na rynku w ostatnich miesiącach, co sprawia, że mamy do czynienia z sytuacją, w której na rynku srebra w Indiach może się pojawić nam duży wzrost i może on być wykorzystany właśnie jako paliwo również dla rynków globalnych. Jak to oczywiście będzie, to będziemy śledzić jak najbardziej. No srebro widać, że tutaj jest mocno ciągnięte przez rynek złota i to po prostu widać na wykresie. Muszę zmniejszyć tutaj trochę to Fibonacci. Ale też jeszcze tutaj nie ma żadnych powodów, by stwierdzać, że już się skończyła hossa na srebrze. Nawet jeżeli policzymy sobie od tego dołka tutaj w październiku, mimo że powinniśmy tak naprawdę, zobaczcie, że 23% od najbardziej prawidłowego dołka to jest 37 dolarów, natomiast dla krótkoterminowych ruchów 39,45 to jest dla tego ostatniego ruchu wzrostowego, który zaczął się nam w kwietniu tego roku.
Tak więc ja zostawiam oczywiście nieco większe, bo my patrzymy w nieco dłuższej perspektywie niż kilku dni, ale jak widać cały czas na srebrze mamy trend wzrostowy. Słuchajcie, ja dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam naprawdę do notatek, bo jest trochę tego również o innych metalach na stronie surowcowe.info, gdzie no jest tego dużo, tak? Ja tych informacji zawsze mam więcej niż jestem w stanie przedstawić. Zresztą, jak widzicie, też ten program już chwilę czasu trwa. Tak więc dzięki wielkie za uwagę, dzięki wielkie za to, że oglądacie, subskrybujecie, komentujecie, lajkujecie, udostępniacie dalej i wspieracie ten kanał. Również gorąco zachęcam do uczestnictwa podczas InvestCuffs Warsaw w 16-17 października. Kod rabatowy do tego wydarzenia znajdziecie w opisie odcinka. Będzie debata surowcowa, też tam będę, więc na pewno warto wpaść. Będzie dużo interesujących tematów, bo jest tam kilka różnych wątków, kilka grup tematycznych, które możecie znaleźć w agendzie tego wydarzenia. Zachęcam gorąco skorzystania też z kodu rabatowego na te 10%, który macie podany. No i udanych transakcji, wypoczynku w weekend i do zobaczenia w przyszłym tygodniu.